Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W Cieniu Sztuki. Zapraszam dzisiaj na małe malowanko farbami akwarelowymi i zrobimy dzisiaj odwrotnie, na początku liner. Mam tutaj farbki, one są z połyskiem metalicznym, to jest Van Gogh. Prosiliście mnie w którymś komentarzu, żeby sprawdzić je. Już raz robiłam dla Was film, tutaj gdzieś znajdziecie link do niego, natomiast dzisiaj te farbki w nowej pracy. Ja je już tu powyciskałam. No i zobaczymy. Ktoś, nie wiem, chyba Michalina mówiła, że zawiodła się na tych farbach w tym sensie, że spodziewała się krycia, którego nie dostała. No i powiem Wam, że wszystkie te farbki nie mają krycia. Wszystkie. Więc no na to się musicie naszykować. To są typowo ozdobne farbki, które po prostu mają mieć połysk i nic więcej. Farbki są oparte na pewno na bazie miki, dlatego tak połyskują. Mnie się podobają te farbki. O, są inne niż większość farb, które możemy spotkać na rynku, ale na pewno mają swój urok. Do dużej ilości prac takich typowo ozdobnych, typowo nawet dla dzieci, kraftowych, te farbki będą świetne.
Jak będziecie dodawać dużo wody, to farbki się będą rozpływać w takie migoczące chmurki, mgiełki. Jak widzicie, farbki są transparentne, prześwitują. Wszystkie kolory są takie, którymi można malować. O, nie ten kolor. Którymi można malować swobodnie właśnie na linerach, dlatego nie powinny Wam pokryć, nie powinny tutaj tworzyć jakichś takich widocznych plam. Starałam się użyć tutaj większości tych kolorów i myślę, że widać swobodnie, który jak wygląda i nie trzeba będzie, wiecie. Kolory sobie można kupić na sztuki. Nie trzeba kupować całego zestawu. Można sobie dwa kupić. Czy one się różnią czymś od Kuretake? Tak. Kuretake bardziej kryje. Kuretake ma taki bardziej gwaszowy. Te są wybitnie przeźroczyste, to jest ewidentnie akwarela. W Kuretake bym myślała nad tym, czy powiedzieć, czy to są akwarele, czy gwasze. Wysuszymy to. Malowanie tymi farbkami jest wybitnie proste. Nawet dzieciom polecam dawać, dlatego że trudno tutaj zrobić jakąś krzywdę. Jak dacie dzieciakowi jakiś wydruk, czy narysujecie dziecku jakieś kształty, to będzie miało zabawę na ładnych parę godzin. No i to by było dzisiaj na tyle.
Tak wyszła nasza praca. Farbki pobłyskują, mienią się, dają takie holograficzne efekty. Farby wybitnie dla srok, dla jednorożców i dziewczyn z różowymi włosami. Wszystkie czarownice też się na pewno pocieszą. Ja jako wiedźma, naczelna wiedźma, mówię wam to. Kochani, wesołych, spokojnych, a przede wszystkim bezpiecznych, bezpiecznych świąt. Żebyśmy przeżyli spokojnie, bez żadnych zawirowań, żeby nie było tutaj żadnych wielkich, ciekawych czasów. Nie życzymy sobie, życzymy sobie spokojnych czasów. Żeby to wszystko, co się dzieje, uspokoiło się i żebyśmy mogli spokojnie żyć. Wesołych, no trochę dziwnie to brzmi, ale jednak powiem, wesołych świąt. Trzymajcie się ciepło, do miłego, na razie, pa, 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 pa.